Siema, siema, witam, tutaj Kesiek. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę dla zasięgu, dzwoneczek dla informacji o nowych filmach.
Przyjacielem kanału jest firma Gigabyte oraz marka Aorus, która robi sprzęt najwyższej jakości dla graczy.
Dzisiaj mamy 6 czerwca, moje urodziny. A w moje urodziny tak wyszło, że odbywa się premiera gry Diablo 4. Mi gra dzisiaj przyszła z dodatkami fizycznymi. Nie chciałem kupować na PC z tego względu, że tylko było kupno przez Battle.net, przez sklep Blizzarda, a ja właśnie chciałem w pudełku i zakupiłem sobie wersję na PS5. Można grać i na konsoli z osobami, i z osobami na PC. Na przykład grając na konsoli, można grać z osobami, które grają na PC razem. Dlatego dla mnie było obojętne na chwilę obecną, jaką kupię sobie wersję, na jaką platformę, a na PC-ta jak przyjdzie czas, to sobie też kupię, aby grać tu i tu. No to dobra, to za chwileczkę zrobimy sobie unboxing tego, co poprzychodziło i przy okazji zrobimy sobie unboxing pada do PS5, bo po prostu nie będę nagrywał dwóch osobnych filmów, a na tym padzie i tak będę grał w Diablo. Tak wygląda gra. I teraz zobaczcie sobie. Środek otworzę. Płytka, kody. Mogę Wam pokazać ten kod, a to i tak już jest wykorzystany. Ten kod jest na konia, na wierzchowca. Zakup gry w orderze. Tak wygląda płyta. No, wychodź, wychodź. O, jest. O, tak wygląda płytka. Zobaczcie, o tak. Tutaj jest tego, tył. To ją przesunę tutaj. Do gry w niektórych sklepach były dołączone takie gadżety fizyczne na premierę. A co tutaj się znajduje? Tu znajdują się tak. Karty, tarota, przyszłość, przeszłość, teraźniejszość. Tak te karty wyglądają.
A jeszcze pokażę, jak wyglądają z tyłu. To tak. Później dostajemy plakat. No, taki plakacik jest. Zobaczcie sobie. No. Spróbuję go jeszcze o tak dać. O. Tak wygląda. I na końcu dostajemy jeszcze widokówkę. Widokówkę, kartkę tą. O, taka. Taka karteczka. Tu wygląda tak. A całe opakowanie prezentuje się tak, cała zawartość. Zobaczymy sobie, o tu rozwiniemy sobie. O, zobaczcie, tak wszystko wygląda. I jeszcze jest kupon zniżkowy 20% do sklepu Bliss. Wiadomo co dalej. No i tak wygląda, a za chwileczkę przejdziemy sobie do unboxingu padzika DualSense. Przechodzimy sobie teraz do unboxingu pada DualSense. Tak wygląda. Tutaj wygląda tak. Taki szybki unboxing. A później... Oj kurczę, a to nic. Czego ja go teraz pokazuję? A nie od razu grę. Bo jak zrobię prezentację tego pada, to zobaczycie, jak wygląda Diablo na konsoli bezpośrednio. O, tutaj go mamy. Nawet spoko. Patrzcie, tak wygląda. No. Tu mamy L1, L2, L1, R2, te triggery. Tutaj sobie później zakładam gumeczki. Czarny, nawet spoko. Za chwileczkę go odpalimy i spotkamy się podczas gry. Jest. No i moi drodzy, mamy. Tak wygląda gra. Padzik już jest zrobiony, zobaczcie, już działa. Trzeba było go zsynchronizować i patrzcie. Idziemy na potwory.
Pokażę wam, jak tu wygląda. O. Tak w skrócie, tak na szybko. Patrzcie, tu mamy calutkę już tą mapę. O. Zobaczcie sobie sklep, jak wygląda w tym Blissie. Wiadomo czego Bliss. Bo jest zachłanny na pieniądze. Nie Bliza, tylko Bliss przez 2 dolarowe sy.
Wspaniale druidów. Przejmij schedę po legendarnych herosach.
O. Sklep. Konik do kupienia, platyna. Patrz, jakie ceny. Kawałek sobie pochodzimy. Ja najpierw gram druidem, a nekromantę sobie zostawię do nagrywania filmów.
Droga jest zablokowana. Powinna być przejezdna.
Więc tak wygląda i zapraszam do odcinków na moim kanale i na streamach.